Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem napomnimy tylko o kolejnym głupim pomyśle naszych elit polityczno-biznesowych, bo już nie kulturowych, z powodu promowanego przez nich neomarksizmu i totalnej degeneracji umysłowej. Można je nazywać elitami antykulturowymi, to by lepiej odpowiadało prawdzie. Kolejnym z ich głupich pomysłów poza dwuletnim, co już przeżyliśmy, świrowaniem z powodu małego chińskiego przyjaciela, który już nie jest popularny, jest jakieś 15-minutowe miasta, czy w ogóle jak się to czyta, to jest to typowy drewniany język socjalistycznego bełkotu, w związku z tym niewiele można z tego zrozumieć. Niemniej jednak z tego, co od razu widać, chodzi o ograniczenie przemieszczania się i zniechęcanie ludzi do posiadania automobili. Użyjmy tutaj starego języka, żeby dobrze zabrzmiało. I co z tego widać? Widać od razu. To nie będzie działać i miejmy nadzieję, że odrealnienie tego pomysłu, który będzie wprowadzony właśnie w niektórych miastach, najpierw na próbę w Europie, będzie tak duże, a z pewnością będzie, że ludzie się tak wkurzą, że w większości przypadków tych burmistrzów, co będą to promować, wysadzą w kosmos. Tak się skończy. Bo oczywiście większość ludzi nie będzie rozumiała, o co chodzi, ale jeśli zatruje to im codzienne życie i zrobi spore problemy, to na pewno wielu zareaguje, tym bardziej jak to odbije się na ich zarobkach. A z czym mi się taki pomysł kojarzy? Taki pomysł kojarzy mi się od razu z komunistycznym, to co było na przykład w Związku Radzieckim, paszporty wewnętrzne, żeby się przedostać z jednego oblastu, czyli obwodu do drugiego, czy na przykład tak jak teraz w Chinach też bywa, że by się dostać do Tybetu, należy mieć inną wizę, czy Chińczyk musi mieć też pozwolenie, czy do Mongolii wewnętrznej, czy do Kaszgaru, czyli dzisiejszych Chin zachodnich, gdzie są Ujgurzy, czyli tam, gdzie rządy partyjne robią brzydkie rzeczy, potrzebne są zezwolenia, paszporty wewnętrzne, albowiem tylko swoi ludzie mogą tam wejść, ponieważ nie będzie problemów. Zaraz ktoś się może do mnie rzucić, że może na przykład, bo tego nie sprawdzałem, komunistyczna propaganda zmieniła nazwę z paszportu wewnętrznych na wizę czy coś jeszcze, ale niemniej jednak cel jest ten sam. Kontrola przemieszczania się. A w Europie chcą to zrobić nasi zieloni komuniści pod płaszczykiem zielonego terroru i pod płaszczykiem dbania o środowisko. Wiadomo, że o środowisko nie chodzi, już nieraz mówiłem, że te elektryczne rzeczy nie są tak przyjazne do środowiska, jakby się wydawało, ponieważ powodują zanieczyszczenie np. Metalami ciężkimi i plastikami.
W związku z tym znowu jesteśmy oszukiwani, drewniany język propagandy. Oczywiście tylko my dobrzy, znaczy my socjaliści, reszta tylko złe, cały manicheizm. Mam nadzieję, że pokrótce naświetliłem, o co chodzi. I jak każdy socjalistyczny pomysł się przewróci dość szybko, ale niestety narobi dużych szkód. Miejmy nadzieję, że my w tych szkodach będziemy uczestniczyć jak najmniej albo w ogóle. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.